Oprócz tego, że wysłałem, to jeszcze mi coś przyszło. Tylko muszę zobaczyć, co to, co to tam było zamówione. Bo też mówicie, że o, zakupoholik, kurnia, siedzi, kupuje różne rzeczy. No kurnia, jak coś się trafia, to kupuję, wiecie, no ja tutaj wam produkuję content i ten content też polega na tym, że wam pokazuję różne rzeczy, które mnie zaciekawiają, jakieś ciekawostki właśnie zakupowe. I czasami mi coś wpada w oko i kupuję, badam, żeby mieć jakąś opinię, czy to warte, czy to nie warte, czy to jest dobre, czy to jest niedobre. Tak więc faktycznie mógłbym tego kupować mniej, ale z drugiej strony wiem, że wy też jesteście tymi tematami zainteresowani i zresztą odsyłam do, do, do mojej listy zakupowej oraz przede wszystkim do tego, że gdzie wam daję cynki, co jest aktualnie do kupienia, bo tak się ostatnio działo, że powerbank fajny, ja go na testy bardziej wziąłem, bo powerbanku wiecie, że mam pod sufit, ale chciałem go przebadać. Był fajny i dawałem wam cynk i były takie obudowy, cztery sztuki obudów na AirTagi wodoodpornych z kółeczkami i tak dalej. Były za szesnaście zeta, to też dawałem wam cynk, bo to potem wchodzi na listę, ale, ale najczęściej na tej liście jak dojdziecie, to już się są ceny inne, bo z tymi AirTagami to szybko się rozeszły, trzeba powiedzieć, z tymi obudowami na AirTagi. Tak więc zachęcam, w, w opisie filmu macie tam pierwsze do, do cynkowni, nie wiem jak ja to opisałem w tym opisie, a druga do listy, gdzie wszystkie zakupy, które robię, wrzucam, jakbyście kiedyś szukali, jak wam się przypomni, że widziałem u szafy na vlogu to, to, to i to, no to to wszystko znajdziecie właśnie na tej liście, że tam łatwiej wyszukać niż przeglądać pięć tysięcy filmów. Wyprzedaż na AliExpress trwa, ty nadal bez kuponu? Spokojnie, na łowcy chin kropka p l znajdziesz je wszystkie. Nie zwlekaj, bo liczba kuponów jest ograniczona. Działają na wszystkie produkty bez wyjątku. Co więcej, teraz na AliExpress znajdziesz mnóstwo ofert od polskich sprzedawców. I to często taniej niż w innych sklepach. Link jak zawsze znajdziesz w opisie pod filmem. Proszę bardzo, szafa myśl inżynierska taka. Mam tutaj to radio, do którego goście wymyślili taką cegłę, żeby to ze sobą targać, kurnia. Ja pierdzielę, nie wiem, kretyństwo jeszcze z jakąś taką porąbaną wtyczką. Musiałem sobie tą wtyczkę zamówić w Chinach gdzieś, bo to jest D I N jeden. I zrobiłem sobie tak, że wpiąłem to do radia tą wtyczką, podpiąłem sobie tutaj wyzwalacz Power Delivery trzy jeden i normalnie z mojego zasilacza do komórki czy do laptopa, no faktycznie osiemdziesiąt cztery waty idzie, ale ładuje się elegancko, wszystko działa i z tej wielkiej cegły mam taką przejściówkę, że mogę ładować to zwykłym kurnia, zwykłą ładowarką od laptopa. Ewentualnie mogę sobie to e, ładować jakimś powerbankiem, który ma sto czterdzieści watów również. Tak więc wydaje mi się, że tutaj powinno być złącze U S B typ C, żeby normalnie w to tą mordę w to wpinać, bo widzicie, że sam moduł wyzwalacza nie jest jakiś skomplikowany, ani wielki i byłoby to dużo lepsze niż targanie ze sobą takiego kloca. No zobaczymy, czy jak się to mówi jebnie, czy będzie działało. Na razie obserwuję, a widzicie, jaki się zawsze, jak takie rzeczy się zaczynają, to ja pierdzielę, burdel taki, że sama robota trwa pięć minut, ale potem sprzątanie potem dwie godziny. A o tym powerbanku mówiłem, co to na cynkowni była cena. Jeszcze na cynkowni dałem też cenę odnośnie zasilacza, bo tu jest ten mój główny zasilacz, ale jest jeden taki Ankera, on był po siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a ostatnio wskoczył po pięćset sześćdziesiąt. No to mówię, za pięćset to go jeszcze przeeksperymentuję. To było za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, duża pojemność, sto sześćdziesiąt pięć watów. Zobaczymy, czy zadziała. Oczywiście na test hubie będziecie mieli szczegóły tego. A ja go wrzucę na maszynę, niech się testuje, zobaczymy, co to jest warte. Przyszedł mi ten potwór, zasilacz taki se kupiłem. Na cynkowni wam dawałem ce-, tą cynę, że jest, wiecie, taniej. Macie zawsze w opisie filmu. Mm, patrzyłem na niego, jak był po siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz jak wskoczył za pięćset, mówię, dobra, wezmę. Przyjechało to cudo, ja pierniczę, no tak mi się podoba, że złam mu rękę. Zegarek się wyświetla, ale oczywiście zegarek nas nie interesuje. Mamy tutaj zarządzanie tym urządzeniem. Cały test zrobię na test hubie, zobaczymy, czy on w ogóle da radę, bo być może zaraz się wywali, nie? Ale co ciekawe, ma Wi-Fi, Wi-Fi, zasilacz, kurnia do, e, do, no nie wiem do czego, do laptopa, do telefonu, do czegokolwiek. cztery U S B C i dwa A z boku i ma Wi-Fi. E, Wi-Fi do tego jest software, te screensavery różne do wyboru, do koloru, także powiem wam, że ciekawa opcja. Tylko muszę go przetestować, czy on faktycznie te dwieście pięćdziesiąt watów może mieć. Obudowa chyba taka aluminiowa i ciężki jest, także nie jest to jakaś lipa. Bardzo mnie się to podoba, ale ostatnia rzecz też mi się podobała, a potem się okazało, że jest, no nie spełnia moich wymagań, może czyjeś spełnia, ale nie moje, a to zobaczymy, czy spełnia, ale musi sobie tutaj u mnie chwilę na testach e, pochodzić. Jak go podłączę, nie wiem, na pięć godzin z obciążeniem dwieście pięćdziesiąt watów i da radę, to jest akceptacja i to będzie fajny sprzęt. Różne tryby, różny soft można z tego włączać automatycznie o danej godzinie, wyłączać, priorytety gniazd robić, na przykład, że podłączacie laptop, to ustawiacie, że to gniazdo ma mieć tyle mocy, to ma tyle, a tu na przykład dwa sobie ustawiacie takie z minimalną mocą do ładowania zegarków. To jest fajna opcja, jak ładujecie dużo różnych rzeczy i nie potrzebny wam jest równy podział na wszystkie gniazda, tylko chcecie, nie wiem, dwa takiej małej mocy, powiedzmy, nie wiem, dziesięć watów, a jedno chcecie, nie wiem, stu watowe i stu czterdziestowatowe.
To wtedy też taki podział można sobie tutaj zrobić software'owo. Czegoś takiego jeszcze w takich zasilaczach nie widziałem. Ten jest bezwzględnie najbardziej zaawansowany, jaki, e, jaki miałem. Jest na mojej liście zakupowej i tak jak powiedziałem, w cynkowni wam też dawałem znać, jak zobaczyłem, że jest cena dobra, sam się na niego połakomiłem. Proszę Państwa, zdemontowałem tu jedną antenę, jeszcze muszę zaraz uchwyty od niej zdemontować. Tutaj widzę, była wtyczka zabezpieczona termokurczem, ale nie wiem, czy ten przewód się jeszcze będzie nadawał do czegokolwiek. To muszę go tu obciąć przy pomocy nożyczka. Bach. Wtyczka wygląda cały czas ładnie. Może sobie to tu zostawię. I przyniosłem sobie tu tak zwane sztuczne obciążenie. No, nie wiem, czy to będzie dobre, ale na razie sobie to tu położę i zaraz ten kabel z dołu przedzwonię, czy jest dobrze. Tu widzę, że mi opaski z, zardzewiałe. Tu są dwie X pięćdziesiąt. Dwie X pięćdziesiąt anteny i tu teraz pójdzie rotor, półtora metra rury, X dwieście i jaga w poziomie. Te mógłbym trochę obniżyć niżej, skrócić w ogóle te uchwyty albo sobie zrobić nowe. Też nie wykluczam, że zrobię sobie nowe. Idzie instalacja odgromowa. O, tutaj peszel, co to miał wszystko ochraniać. To widzicie, jak wygląda peszel po kilku latach na dachu. Rozsypuje się. Wcale nie peszluje tak, jak powinien peszlować. Idę na razie zobaczyć, czy ten kabel się nadaje. Taka sytuacja. Taki widok ode mnie. Proszę bardzo, z chałupy. No to tu antena będzie ładnie, kurnia, szła w tą stronę szczególnie tu. Tu jest góra niestety, która nam przeszkadza. I trochę wieje. Ale trytytki się trzymają. Zbadane, zbadane nano V N I, kabel tak jeden zero trzy, S W R ma i pięćdziesiąt ohmów, tak więc jest, myślę, że w miarę ok, można to zostawić. E, jeszcze tam idę, zabezpieczę rurę, jeszcze muszę sobie z niej średnicę zdjął, żeby potem zrobić korek i zdejmę te stare uchwyty od anteny. Zestroiłem się w ten ubiór. Kazali tam mi się naciągnąć te sznurki wszystkie, żeby jakby człowiek spadał, to żeby mu jajek nie pomieliło. No to jeszcze się może trochę naciągnę. Drabina, moja ulubiona. I teraz muszę się tam dostać już na sam, samo, o Jezu, górę. Panele trochę brudne. Tym się mogę na razie przypiąć tu. To sobie mogę ściągnąć. Kabel na razie musi zaczekać na Nową instalację. Wziąłem sobie trochę taśmy, to go zaizoluję, bo pewnie jakiś opad deszczu będzie. Zepnę się teraz do głównej rury. I ciach, tutaj muszę wejść. To przede wszystkim zdjąć. No. Tylko też dobrze by było to zdjąć. Wszystko zeżarte po tylu latach. Nierdzewka rura dała, dała radę. Dobra, śmieci do kieszeni. Chciałbym to ściągnąć. I to ściągnąć. Aha, ze starej anteny. I sobie na razie zabezpieczyć to. No i tutaj mam pomyślane te kominiarskie ławy, bo to mam drugą rurę jeszcze do, do dyspozycji. Muszę tak, teraz to, to też by się przydało. A już można ściągnąć, bo tu widzę gówno, trzeba opaskę jakąś. Umówiłem się z Marianem, że mi następnym razem trochę dopomoże. Bo jednak jak jest więcej osób, to jest trochę wygodniej. Łomatko, ja wiem, że jak ludzie chodzą po dachach, to to jest dla nich nic, ale ja nie chodzę na co dzień. Dobra, gotowe na dalsze prace antenowe. To na razie zabezpieczone. Kwestie spawarkowe się zatrzymały niestety, a z racji tego, że no, jak wiecie, spawarkę się używa zamykając obwód elektryczny, żeby wytworzyć łuk ze względu na duży przepływ prądu. No i do tego najlepiej mieć stół spawalniczy, czyli tam, gdzie sobie będziecie kładli ten materiał, który będziecie spawać. Ja sobie tam wypatrzyłem taki jeden stół spawalniczy, przenośny, składany na Allegro, bo nie chcę nic takiego permanentnego, bo jesteście święcie przekonani, że użyję tej spawarki raz, a potem wrzucę ją na strych. Mam nadzieję, że nie. No nie mam też jakichś... Yy... A czemu pan stoi na środku, kurnia drogi? Ja pierdzielę. Nie mam żadnych planów spawalniczych otwierania produkcji. Nie będę spawał Titanica na, na podjeździe, ale no jak w miarę potrzeb, jak się coś będzie pojawiało, to mimo wszystko taki stół spawalniczy bym chciał, ale nie chciałbym, żeby był takim klocem, który będzie gdzieś tam stał. Już pewne potrzeby mi się spawalnicze, co mogę sobie spawać, utworzyły w głowie. Będę potrzebował, bo chciałem sobie zrobić taki stoliczek, bo zawsze robiłem te stoliczki z drewna. I one się już trochę zdeprawowały, te, które mam na zewnątrz, i teraz postanowiłem, że sobie zrobię taki stoliczek metalowy, tylko bym chciał zrobić na blacie na przykład granitowym.
I muszę się zorientować, gdzie tutaj z granitem jakieś są, jacyś są sprzedawcy. Ale ja do tego stołu wracam. Ze stołem jest taka sytuacja, że właśnie ten stół zamówiłem. No i cóż, zamówienie przyjęte, opłacone, odczekuję. No i dostaję wiadomość, że oni to, to jednak nie mają tych stołów. Mieli wystawione, ale, ale nie mają. I mi nie wyślą. Oczywiście zwracają hajs, ale stołu, stołu nie ma. No i wiecie, stołu nie ma, długi weekend, potem znowu robię drugie zamówienie, drugie zamówienie zrobiłem, opłaciłem i kamień w wodę. Żadnego kontaktu ze sprzedawcą, stołu jak nie było, tak nie ma. No nie będę przecież zamawiał kolejnego, bo tutaj chciałbym się, może do tego chłopa jakiś numer telefonu znajdę, no bo miało być, a nie ma i to mnie strasznie drażni, bo jestem napalony na spawanie, wszystko sobie ogarnąłem, przygotowałem i ostatni element w postaci takiego stołu spawalniczego mnie powstrzymuje.